Robimy pasożyta. Z tego co zauważyłem, dość szybko zaczynają go leczyć. Będziemy dużo zbijać tych bąbelków z lekiem. Więc weźmiemy sobie to i to nam doda trochę punktów, bo tam przy końcu brakuje punktów, żeby dawać te genetyczne przetasowanie. Zacznijmy sobie tutaj. Z tym pasożytem trzeba tak trochę powoli, z pokorą, bo zaczynają szybko leczyć. Dobra, dajmy tę wodę. Powietrze też. Woda, powietrze, że się dostałem do USA. Tutaj sobie damy owrzodzenie skóry, bo daje mega dużo wrażliwości. No i tak, teraz zbieramy na odporności. Leki dwójka, woda dwójka. Jaka woda? Zimno. Odporność na zimno się przyda na pewno. Jak na każdej chorobie w sumie. Chociaż nie na każdej. Ale to jeszcze czas. Tu i tu. Dobra. Teraz można dać jakieś ptactwo, jedynkę. Ptactwo i teraz mamy wstępny luz. Tu go zaczną zleczyć. Fajnie by się było rozprzestrzenić po świecie jak najbardziej, czyli te wyspy wszystkie. No w szczególności Grenlandia. Grenlandia najważniejsze. Tam nas nie ma, jesteśmy na Karaibach. Nowej Zelandii nas nie ma. Dobrze, dobra, jesteśmy. Coś tu leczą. Jeszcze nie chcemy dymu robić bardzo, bo chcemy się dostać na tą Grenlandię. Dobra, jesteśmy. Płynął statek. No i teraz tak. Tu, tu, tu i tu. Cofnąć lek. Teraz trzeba patrzeć, żeby coś nie wyewoluowało za bardzo. Chcemy zwiększyć zaraźliwość, tak. Ale mocno nie zmieniać. Jeszcze śmiertelności mocno nie dawać. Bo już mi się tak parę razy zdarzyło, że dowaliłem śmiertelność i mi zdechli ci zarażeni i tyle. I po gierce. Dobra. Jak to jest z Grenlandią? Coś musimy przetasować. Grenlandia, git. A to Argentyna?
Okej. Zrobimy tak. Argentyna chyba już ruszyła na tyle, że sobie poradzi z tą niewydolnością. Wielonarządową, dobra. Oj. Mam nadzieję, że zdążyłem kliknąć. Zdążyłem. Dobra, trzeba zwolnić czas. Dobra, klikam tu. Kolejny spell. Jak wygląda? 0 zarażonych. W sensie 0 zdrowych. To dobrze. Tu możemy dać jeszcze szaleństwo, to nam chyba zmniejszy, tak. No i na koniec im jeszcze dwa najgorsze objawy damy. I chyba mnie już nie wyleczą. <laughs> Raczej nie, bo już nie żyją. Dobra. Weszło. Tylko punktowo, no... Problem jest taki, że jak na żyletki nie pójdziesz, miałem chyba raz 80 albo 90 równo punktów i dalej nie było na 5 gwiazdek, więc nie wiem jak. Ciężka sprawa z tym pasożytem. Jak masz sposób na pasożyta na 5 gwiazdek, to weź napisz.